Adaś, przestań kurde zmieniać te skille. Nie no, trzech to jest bez sensu.
Dobra, Umal, jutro będziesz dowodził w takim razie, dobra? I zobaczymy, jak ci będzie szło. Bo pierdolenie to ja też tak umiem, kurwa, tylko pierdolić i marudzić.
No, wiem, że tak
kurwa.
Dobrze, że trzech dał, patrz się dzieje.
potrafisz. No nikt
No dobrze, że poleciał, dobrze, że poleciał.
Jebać po dekaczu. Jebać po dekaczu.
Jedzie dwóch gości.
Firuję wszystkich. Firuję. Dokończyć dekacza.
Monka cyklonuje.
Mocno po tym dekaczu.
Daj go na tył. O, bania.
Ale bania, dobra. Wracamy na szamana.
Nasza, nasza, nie?
Szaman, szaman.
Tak, nasza wziął. Monster nie ginie. A, nie, monster mi tam.
O, ja zginę, bo tu zasadzi mnie.
Dekarz na środku bierze flagę, nikt mu nie przerwał. Halo.
Jakby brał i nikt nie przerwał, to by już kurwa wziął.
No bo ja mu przerwałem.
Przejście na dekacza z powrotem.
Kurde.
Monka cyklonuje.
Cyklonuję Rogala. Nie cyklonuję Rogala.
Za chwilę przechodzimy na szamana z powrotem. 3, 2, 1, szaman teraz.
Będziemy potrzebowali pomocy.
Dekacz jest... A, dobra.
Po szamanie, musimy zabrać słuchajcie.
Gdzie? Na dole? Kowal, uciekaj!
Tak.
Idź na dół.
Weź cukierka.
Ja muszę wstać najpierw.
Dobra, ja się urywam, już się urwałem na dół.
Mocno po tym szamanie.
Cyklonuję go. Weź się ulecz.
A, chuj. Mąka. Mąka pod flagą.
Ja już jadę.
I powrót na szamana będzie. 3, 2, 1 z mocnym pierdolnięciem. Teraz.
Więcej ci nie pomogę.
Ja już jestem, już, nakurwiajcie go.
Szaman ma silensa, musi paść, musi paść.
Mocno po tym szamanie.
Idź, Umal już po flagę.
Nie no, Fira mam, ja pierdolę.
A ja stoję w rutach, kurwa, wyjebali mnie w ogóle.
Bierze priest, ten ma coś tam bierze.
Ja mam cyklon, mam cyklon, ja mam cyklon.
Ja mam Fira.
Nie dać flagi. Dobra, nie
Earthquake'a rzucam pod flagę tam.
Dobra, Mąka teraz. Firuję wszystkich.
Dobra, jak tam z hejs masz? Ile masz
Mąka, mąka.
Dobra, spoko. 50 sekund, leć.
Dobra, to ja poczekam jeszcze chwilę tu.
Leć, leć.
Kieruję wszystkich healerów.
Bo i tak się resa rogala.
Mąka. Mąka jebać.
Gripnę Monka do tyłu.
Kurwa!
Jebał mi. Fuck.
Znowu nie mamy nikogo do bicia. Dobra, mamy maga.
Maga? Dobra.
A czemu zawsze jest wypchnięta ta osoba?
Ja się pojawiam.
No przecież nie da się tak walczyć.
Warriora macie z tyłu, Norek.
Nic mi to z tyłu mi nic nie daje, muszę być pod flagą, kurwa.
Heksa
Szaman. Szamana bijemy.
Kręcą, kręcą, przerywam. Ja przerywam chwilę, bo za dużo ich tu jest.
Szamana bijemy.
Nakurwiajcie tego szamana, no.
Norek, daj znać, czy coś odpalisz.
Rotuję ci Warka.
Dobra, wracam na Monka pod flagę. 3, 2, 1, Monka bijemy. Przerywam.
Maga cykluję.
Tylko nie stanujcie go.
Ach, stuna od kogoś.
Rogal idzie chyba po flagę.
Tak, widzę. Znaczy nie po flagę idzie.
Szamana cykluję.
Mocno potem
To ja jestem w bazie.
Kurwa.
To Wowal, zabij go w takim razie.
Poli. Szamana cykluję.
Cofa się, cofa się.
Mocno po tym Monku.
Nie. Uciekł, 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 Norek.
Widzę. Szaman z powrotem.
Szaman? Dobra.
Heksa walił, ale spróbujemy go. Znowu mam cyklon.
Rok pojechał na środek.
Tak, jest u mnie już. Mam go na plecach.
Heksuję ci go.
Z powrotem na szamana. Znowu mam cyklon.
Mag jest wypchnięty też.
Dobić szamana. Dobra, padł wreszcie.
Padł.
Monka teraz. Tylko nie stanujcie go.
Nadupcać, nadupcać, nadupcać.
Monk silence, Monk silence.
Dawać, zadupcać tego Monka.
Mocno.
Druida cykluję.
Firuję.
Iron Barka dostał.
Mocno po Monku.
Dawać, dawać, dawać.
Ma Solipera, padł.
Dobra, Warriora teraz.
Tu magma jeszcze mało.
Kurwa. Maga by dojebać trzeba, bo ma tego Nether Tempest.
I teraz dekacza.
Przerywa.
Poczekaj, poczekaj, dekacza. I za chwileczkę przejdziemy na maga.
Dobra.
Już szaman do was wraca.
Warrior na środku też ginie. Dekacz ma mało.
Maga, maga nie ma.
Obydwoje giną.
Szaman wrócił do was.
Dekacz, dekacz ginie.
Killer.
Dekacz ginie Zeliot.
Szamana
Jebać dekacza.
Zginął.
cykluję.
Teraz bić szamana pod flagą.
Sześć cykluję.
Jak tylko dobra, zejdzie mu cyklon.
Silensa mam.
3, 2, 1 teraz.
Jest Rogal u mnie.
Nie mam many. Masz ten?
Słyszycie?
Tak,
Jest Rogal.
Rogal, Rogal.
Ja mam 58 sekund, kurde.
Szorstki, urywaj się. Urywaj się, Szorstki.
Gdzie?
Na dół.
Dobić szamana, dobić szamana.
Kurde, wskrzesili się koło mnie.
Nie, Switch HP był chyba.
Ale jadą, ej, jedzie przynajmniej jeszcze jeden w stronę.
Przesiadka, przesiadka na Priesta.
No.
Ja idę pić.
Idź pić.
Na chwilę Priesta, przerywam.
A nie.
A Wowal zaraz się będzie musiał urwać, widzę.
No.
Na ten chyba, na dół.
Persja.
Kurwa, kombat, nie piję.
Zobaczymy, jak będzie.
Ja pierdolę.
Dobra, i powrót na szamana pod flagę.
Nie mam się urwać.
Jeszcze
Kurwa, nie
Piję sobie.
nie, jeszcze nie, ale przepraszam.
Nie mogę wyjść z kombatu.
Mnie bije dwóch.
Rogal jest na mnie. Okej, dzięki.
Słyszycie?
Tak, ale Szorstkiego ci wysłałem. Tak, słyszę je, idę już. Do jepa, do jepa, do jepa.
Mam cyklon.
Dobra, już.
Ale jest spoko, tutaj.
Dobra, już jestem.
A, do jepa.
Przesiadka na dekacza.
Tak, już mam, dobra, już go mam.
Heksuję tego maga.
Dekacza, dekacza, dekacza. Wyłączcie wojownika
Zestunuję ci go.
Brać flagę na środku, jak ktoś może, ale nie, nie dam rady.
pod flagą.
No nadupcać ich cały czas na środku.
Tu jest Hunter, biegnę na górę.
I przesiadka teraz na Warriora będzie.
Shadow Priest ginie, Shadow Priest ginie.
Warriora, Warriora. Firuję.
Monka cyklonuję.
Leć już, leć już. Leć.
Po Warriorze teraz, po Warriorze.
Kurwa. A też włącz coś.
Ja już go trzymam go już.
Po Warriorze, żeby zdechł.
Norek, włącz coś.
Nie mogę teraz, w firze jestem.
Warrior się wycofał, ale jeszcze jest, można go dobić Warriora. Dobijcie
Dobijcie tego Warriora! No, już go podleczę.
Monka cyklonuje.
Kurwa, czym?
Mam tutaj dwóch na górze, możecie przejąć środek.
tego Warriora, no.
Monka cyklonuje.
Nie możemy, bo tu mamy na kurwę.
Nie możemy,
Przyjedziemy maga.
Firuję
Próbować, próbować, bo tu węże nadupcają.
Maga, maga.
AOE jakieś na środek by się przydało.
Maga, maga. Mocno po magu.
Monka cyklonuje.
Próbować, próbować.
Stanuję Monka. No, dojebcie go.
Rotuję i stunuję.
Sztandar postawiłem na środku.
Dobra, Priesta, Shadow Priesta na środku.
Dwóch do mnie.
I mój solar.
Do Huntera, do Huntera, szorstki.
Może trzech.
Albo Wowal, Wowal też idzie.
I Huntera teraz.
Ja już idę.
Ja idę Spirit przeżyjesz tam?
Nie, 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 ja padam zaraz.
Nie? No ja bym cię... Ile tam jest typów?
No to- Albo teraz, albo nie.
Wrócił też Warrior.
No ja jadę, ale ja nie zdążę, kurwa.
Ale Hazel Flash ginie.
Tak,
Nie umrę.
Stary, to nie jedź.
Ja już jestem.
Przyjesł
Pójdź na moje HP.
Bijemy Warriora. Bijemy Warriora.
40 sekund res.
Wyskakuję.
I zabijać tego Warriora, zginął, tak?
Mak na jepiepie.
Zginął.
Rogala.
30 sekund res, nie padać.
Ej, dwóch jest na mnie, Shadow Priest i Mag.
Idę już.
Warrior, tego, Rogala.
Trzymać się na środku.
Rogala firuje.
Cyklonuję Monka.
No niemożliwe.
Cyklonuję Monka.
Dobra, zabity. Cyklonuj Monka bierzemy.
Dobra, na dole czysto.
Tyle.
Res 5 sekund.
U nich wózek jedzie u góry.
Będę od razu na FCK leciał.
Hunter mi nie pozwoli zabrać.
Przypadku mogę na FCK lecieć?
Jak jest dobrze, to tak.
Bić Huntera, bić Huntera.
To ja też idę.
To jest.
Nakurwiać Huntera, wyłączyć... Monka w takim razie. Monka, Monka, Monka. Przerywam, nie przerwę mu tego, kurwa, co to w ogóle jest?
Dajcie coś na Huntera.
Po Monku. I teraz
Herbaty nie przerywaj.
Warrior przyszedł z powrotem.
Leci do mnie znowu tutaj.
Rażuję go.
Jakaś akcja u mnie znowu jest. Chyba
Dawać do tego, uciekaj, Wowal, uciekaj tam.
Ja już idę też.
Jestem po drugiej stronie.
Wowal jest na górze.
centralnie.
Ktoś inny musi się
Ktoś inny się urywa, szybciutko. Urwał się już ktoś, tylko nie mówi oczywiście szorstki.
Już mówiłem, że się urywam.
To jak pytam się dwa razy, to mówić.
Zabij Shadow Priesta. Dlaczego wy drzecie mordy i mówicie o rzeczach nieistotnych w tym momencie?
Nie mam trinkieta, nie mam trinkieta. O dobra.
Ajajajajaj.
To są bardzo ważne, istotne rzeczy. Wojownik
To nie wiem, czy istotnie jest to, że nam zabierają flagę na środku.
Jechać do ciebie?
Widzę, ale przerywam.
To jest istotne. A ja nie żyję prawie.
Odpal coś norek.
Bo nie wierzę, że nie masz ciągle.
Kieruję wszystkich. Bijemy Warriora.
Mamy wózek.
Dobra, Warrior dostał, bijemy Huntera.
Potrzebujecie pomoc w dół?
Dalej, dajemy czadu, dajemy czadu.
Cyklon tego DKS.
Rzuć totem do leczenia.
Hunter, Hunter. A mi wypychają.
Mam ten gorszy.
Ej, pomóc wam czy jechać?
Monka cyklonuje na środku.
Nie, jedź, jedź, my sobie tu raczej poradzimy.
Chuja, żartowałem.
Zresztą zobacz, jaka jest przewaga.
To jest healer.
Zabijaj Norek tego Huntera, bardzo dobrze, ja będę przerywał flagę.
Nie mogę, teraz ma tego. Tu już nie można go bić, teraz maga. Teraz maga.
Monka cyklonuje. Kurwa, nie cyklonuje.
Kurwa, sfirował mnie.
Bierze flagę, bierze flagę. Dobra, przerwałem jeszcze.
Przerwałem.
Zestunowałem go.
Tak, ja sobie bańkę odpalam.
Maga teraz.
Będę jeszcze ich tu denerwował.
Przerywać.
Słuchajcie, nie jest dobrze na tym środku.
Tak, Adaś.
Mamy górę, mamy górę.
Norek.